Siemaneczki, ziomeczki, z tej strony Patrysiu i dzisiaj gramy na kreatywie nauka budowania. Nie umiem budować. To zdobyłem, tylko mi cały czas przerywało odcinki, więc postanowiłem zrobić naukę budowania. Bo nie umiem dobrze budować, więc będzie nauka budowania. Więc PL Z. Dla mnie nauka budowania. Wy też możecie takie coś zbudować. Najpodstawowy domek. Najpodstawowiejszy domek świata, czyli kwadraciak. Nie, dobra. Od razu z grubej rury zaczynamy. Nie ma, że od razu jakiś kwadraciak. Dobra, z grubej rury to ja nic nie zaczynam. To jest takie coś. Zaraz już wam powiem. To są schody. Tu robię takie coś, że tu będzie wejście do tego, tu będzie wejście przez mury, bo tu zrobię mury naokoło tego. I tu będzie mury, mur, mur, mur. Przez to mur, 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 mur. To będzie pozamurowy domek. No nie, dobra, to nie ma sensu. Budujemy coś innego. Tylko musimy na to miejsce znaleźć. Budujemy tu domek. Taki, żeby po prostu domek. Staram się jak coś. Ja tu się staram budować. Mod, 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 mod. Mod, mod. Raz, dwa. Na ile kratek? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Na 7 kratek, dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć i raz, dwa, trzy. Doceniacie pewnie moje budowanie. Chociaż się tak staram. Pewnie dla was to, ale brzydko budujesz. U, bu, bu. Pewnie dla was tak macie. Ze mną nie umiem budować, tak ze mną nie ogarnę jestem w budowaniu w Minecrafcie. To będzie taka, żeby nie były wszędzie okna, to będzie takie. To będzie po prostu bezpieczny dom. Dobra, jestem w budowaniu. Miałem przerwę, żeby wam tak żebyście nie patrzyli, jak brzydko buduję. Żartuję, zapomniałem. Jak to by powiedzieć? Zapomniałem odstopować filmik. Chciałam, że coś się zepsuło oprócz tego. Wiedziałem. Dobra, skrzynka jeszcze będzie. Tu to jest taki schowek skrzynkowy. To po prostu jest taki mini magazynik. Mini i to dosłownie mini magazynik. Co mogę zrobić? Blat. Blat, blat. Do kuchni. Tu mogę lodówkę zrobić. Pokażę wam fajny trik na lodówkę. Robicie dwa bloki setu i to jest lodówka. Dobra, widzimy się za... Dobra, to żartuję, to będzie nasza taka kuchnia. A gdzie właśnie łazienkę by zrobić? Właśnie, gdzie by łazienkę zrobić? Myślę, że faktycznie. Gdzie łazienkę zrobić? Myślę, że Tu. W tym miejscu nie potrzebuję dużo na łazienkę. Tak wygląda z zewnątrz. Gówno jakieś zesrane, nie wiem, co to jest, bo w ogóle to nie wygląda jak łazienka. A właśnie, propos łazienki, teraz ją robimy. Nie ma być ogień w łazience, to jest bez sensu. Z łazienki będzie przejście do magazynu.
Zobacz na moją piękną nazwę. Jej.
Fajnie. Dobra.
325-day money challenge.
Dobra. Są taki fajny trik.
325.
Bierzecie sobie schodki. Przycisz to. Bierzemy sobie schodki. Dobra. O, akurat. Białe schody. Słuchać muzykę w tle, właśnie ją wygrałem. Nie ją wygrałem. I tu bym nalał wodę. Ale widocznie źle wymierzyłem. Nie, tu będzie taka
I am having trouble blowing up my small business, so if this is on your For You page, please interact with it.
mini kuchnia. Tyle starczy do kuchni. Przecież to gówno wysrane. Dobra. Teraz bierzemy sobie drzwi łazienki. Takie drzwi na klucz. Bo tu będzie tajny pokój. Więc dlatego drzwi na klucz. Tutaj nikt o tym pokoju nie może wiedzieć. Wiem, że to nie wygląda jak dom. To wygląda jak jakaś tajna agencja, że nikt o tym nie może. Ale za to tu jest przejście do magazynu. Do jeszcze tajniejszego pokoju tu jest przejście za to.
Jezu! Nie cierpię Minecrafta, po prostu tylko nie cierpię. Po co ja go nagrywam? Dobra, jestem. Tutaj drzwi, do których zrobię półpłytkę. Półpłytkę, półpłytka, półpłytka, gdzieś się kryjesz. No bo po prostu takie coś ma być. Zamiast półpłytki. To jest takie... Tam nic nie będzie. Ale tu ciemno jest. Pochodnie by się przydały.
Jaki masz internet podłączony? Ekstra czy normalny?
Extender. Extender. Dobra. O. Dobra, szukamy portalu, ale mi się dziwno się, bo uczulenie na kurz i na kamerzystkę. Jak ona przychodzi, to zawsze mnie łapie oko i nos.
O, łapię cię za oko, tak?
Nie, tam gdzie. Patryk! Dobra, wiecie już moje imię Patryk, dobra. Znacie jak? Znacie jak? Muszę opuścić ten piękny domek. <laughs> Ja się nad nim tyle męczyłem. A teraz mówię, żeby go odpuścić. No dobra, odpuszczam go. Czekajcie. A Majka, przestań. Dobra, i tak.
Tego nie wstawisz.
Wstawię to na mój odcinek.
Ale nie wyrażam zgody, żebym na nim była.
To mnie nie obchodzi, że nie wyrażasz zgody. No gdzie? Ona jest taka głupia, że nie wiem, co ja mam zrobić. Nie wiem, ile to jest 1 raz 1.
1.
A widzicie, to przecież jest 2.
Je. Czekajcie. Nie. No właśnie, idź stąd. Bo włączę twarz.
Pacan.
Widzicie, jak ona dla mnie jest? O, te wszystkie jakieś mnie zaprowadzi. To będzie. Tak. Dobra, znalazłam. To jest. Bo nie ten blok. Nie, to jest ten blok. To co to jest za blok? Ten, dobra, pode mną jest ten. Dobra, muszę pochodnie wziąć.
Jesteśmy w końcu po tylu latach. Dobra, jesteśmy przygotowani na luzie. Nie, to nie jest. Mi się też on na górze jest. Ale tu ciemno. No, jak ktoś już widzę, więc zostawił łapkę w górę pod tym filmem. Oczywiście ja jeszcze z nim biłem. Paznokieć, cios, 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 muzyka. Boże, człowiek, baba jakaś umarł. Przez które przejście. Dobra. Gdzie to jest? Widzimy się za chwilę, jak to znajdę. Znalazłem. Znalazłem go. Widzicie? Jest tu portal do endu. Pyk, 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 pyk. O tak. O, pół. Budowanie terenu. Pyk.
Tam nic. A co to za kopuła? Smok kresu. Nazywany smokiem Endu. To jest nie mogę wrócić przez ciebie. Co żeś narobił? No co, no co, no co, no. Przez ciebie nie mogę wrócić. Co, no co, no co. Coś tak cieszysz. Za chwilę nie będziesz się tak cieszył. Ty. Będziesz się tak cieszył, bo ci zniszczy twoje leczenie. No tak, zniszczy ci. Halo? Dlaczego? Chciałbym mieć łuk na serio. To z łuku ci zniszczę to. Co? Coś gówniane. U nas... No, na serio trzeba tak. Co się, że okazało się, że to trzeba no, przetrwaniu to był. Nie mogę się wziąć. No to tak. Nie. Nie! Prawie przeszłam Minecrafta! Pa. Pa, pa. Tak, najgłupszy zginąłem, sami widzieliście, to było takie głupie zginięcie. Przeszło.